Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj przegląd półek w sklepie Reserved. Zobaczcie, przepiękna koszulka, bardzo materiał taki porządny, mięsisty. To nie jest żadna taka cienizna, fajny naprawdę w dotyku, prążkowany. Tutaj mamy obramowanie dookoła na rękawku, X L największy i cena siedemdziesiąt złotych. I tutaj również właśnie przy szyi mamy to czarne obramowanie. Teraz widzę, że są również marynarki. Tutaj mamy taką długą z wiązaniem w pasie. Ona ma guziczki i tutaj na rękawach takie drapowanie. sto siedemdziesiąt złotych kosztuje, X L to jest największy rozmiar. I zobaczmy jeszcze tutaj dalej, czy coś ciekawego. O, jest bardzo fajna koszulka. Koszulka, kochani, jest tutaj ma bufkę z długim rękawem, gumeczka, tak jak widzicie tutaj na mankiecie, wiązana pod szyję. Można sobie, wiadomo, też rozpuścić to albo zawiązać jakąś ładną kokardę. Cena sto szesnaście złotych i dwa X L to będzie największy rozmiar z tego. I lecimy dalej. Aha, jeszcze tutaj mamy zieloną marynarkę, czyli to jest fason taki jak właśnie przed chwilą tą czarną Wam pokazywałam, tylko tutaj mamy już w kolorze właśnie czarnym, zielonym, <laughs> przepraszam. Ta sama cena sto siedemdziesiąt złotych, X L największy rozmiar. Także dzisiaj prezentujemy nowości z Reserved. Serdecznie Was zapraszam do dalszego oglądania. A tutaj, kochani, już mamy fajne buty, super są, bo nie za wysokie i na takim grubszym obcasiku w kolorze beżowym. Co prawda, no dla stóp nie jest to wygodny mega but, ale no wygląda elegancko. I tutaj szukam rozmiaru. Cenę mamy sto złotych. One są, występują również w kolorze czarnym, także no jest wybór. Czarne i beżowe, myślę, zawsze klasyka. I tutaj szukam właśnie rozmiaru, chyba do czterdziestu dwóch nawet, od trzydziestego piątego, z tego co pamiętam, bo tutaj w tej chwili nawet nie widzę, są tak małe literki. No i sto złotych, także taka cena. To są niestety buciki nie ze skóry. Kochani, ja nagrywam w plenerze, więc coś tam może być słychać. Tak słyszycie chyba dzieci. Także dzisiaj troszeczkę z odgłosami będzie. Tutaj, kochani, już Wam prezentuję przepiękną różową bluzeczkę. Bluzeczka jest z takim kokardką pod szyją. Zobaczcie, ze stójką, bardzo ładna, sto trzydzieści złotych. X L to będzie największy rozmiar z tego. I już jesienne nowości wkraczają, czyli co jesienne sweterki. Ten jest akurat przepiękny, powiem Wam, w moim typie. Tutaj mamy taki dekolt wódeczkę, sto trzydzieści złotych.
Powiem Wam, troszkę te ceny mają tutaj wygórowane, jak dla mnie oczywiście, od S-ki do L-ki. Także myślę, że no, trzeba szukać, może się coś podobnego znajdzie, posprawdzać jeszcze składy. Tutaj też bardzo fajne mają długie, na długi rękaw bluzeczki po osiemdziesiąt złotych. Zobaczcie, taki materiał też proszkowany. I tutaj mamy w kolorze fuksji, w czarnym i paseczki. Do tego możemy dobrać przepiękne spodnie eleganckie. Jeżeli takie lubicie, mamy paseczek sto dwadzieścia sześć złotych i oczywiście różne kolory, i zieleń, i beż, czarny, granat, przepiękne. Tutaj mamy następnie taki płaszczyk, mi się wydaje, że taki wodoodporny z kapturem, bardzo się ładnie on prezentuje. Cena pewnie wyrwie no trzysta złotych, słuchajcie, X L K. Także myślę, że można też szukać sobie jakichś innych propozycji w innych sklepach. Tutaj jest przepiękna sukienka, rękawek jak widzicie, gumeczka. Tutaj mamy taką falbaneczkę przy sukience, ta falbaneczka również jest przy tutaj u góry sukienki, przy, zobaczcie, przy dekolcie. I tutaj jest cena dwieście czterdzieści złotych, X L K jest największy rozmiar i jest to z poszewką już sukienka, także taka po prostu, wiecie, może być nawet na jesień. Tutaj przepiękne takie półgolfiki czarne, bardzo przyjemny ten materiał, sześćdziesiąt złotych, X L K to jest też największy rozmiar. Biały sweterek z, ze złotymi guziczkami, rękawek jest taki trzy czwarte, sto złotych kosztuje i też tylko do rozmiaru L. I ten materiał, zobaczcie, jeszcze taki kwiatuszkowy, przepiękny, kwiatuszki do X L-ki, bardzo ładna też bluzeczka, taki mankiecik elegancki, także do czarnych spodni, zobaczcie, tam wiszą, przepięknie by wyglądała. Bardzo mnie też się, mi się też podobają osobiście te sukieneczki, te spódnice za sto złotych do X L-ki. Nie wiem, jak ja bym wyglądała w tym, pewnie wiecie, coś takiego długiego na mnie nie za bardzo. No, trzeba by zmierzyć i zobaczyć, jak się w tym po prostu człowiek będzie czuł. Tutaj mamy jeszcze kolejną, ale ta już jest droższa, sto pięćdziesiąt złotych X L K i ta, powiem Wam, że kwiatuszki bardzo, bardzo fajna. Kolejne nowości, czyli taka przepiękna czarna sukienka do takich botków właśnie, co tam na dole, to pięknie by to wyglądało, dwieście dwadzieścia złotych X L K, mamy złoty dodatek. Tutaj kolejne już sweterki, tym razem taki On jest taki lekko beżowy i kochani, krótszy. Widzę, że on jest po prostu krótszy, także tak on się prezentuje. No już wiadomo, za chwilkę będzie chłodno, sto trzydzieści złotych, niestety tylko do rozmiaru L występuje ten sweterek. Kochani, mogę mieć troszkę głos zmieniony, przepraszam, bo coś mam katar, coś się chyba naziębiłam, gardło mnie też zaczęło boleć. Tu mamy, zobaczcie, takie fajne botki, złotą, złoty dodatek z przodu obcasa i takie wciągane. Niestety chyba nie są ze skóry, sto sześćdziesiąt złotych, czterdzieści jeden to jest największy rozmiar, tak, bo ja tutaj sprawdzałam, to nie, niestety nie ma żadnego dodatku skóry, ale wyglądają one bardzo ładnie, także jak komuś nie przeszkadza, to naprawdę fajny bucik. No i kochani, takie bluzeczki białe były na początku filmiku, są też w drugim kolorku czarnym i taki sweterek też zapinany na guziczki, w takie, zobaczcie, przepiękne zapinanie pod szyjkę, sto czterdzieści złotych, największy rozmiar to jest L K. Z tego i on jest też w takim kolorze lekko beżowym. Tutaj mamy jeszcze kolejny w paseczki, tym razem takie biało-granatowe, guziczki troszeczkę inne, ale też bardzo ładne, ozdobne, sto sześćdziesiąt złotych i tylko do L-ki. Także też zwróćcie uwagę, że właśnie nie wszystkie sweterki są w dużych rozmiarach, trzeba szukać, ale Reserved, <laughs> wydaje mi się, w Reserved jest naprawdę ogrom ubrań, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. Tutaj jeszcze przepiękne dżinsy. Powiem Wam, że bardzo ładny kolor dżinsu. One są szerokie, te spodnie mają szeroką nogawkę. Mamy klasykę, czyli zapinanie na guziczek, na zamek, cena sto sześćdziesiąt złotych, od rozmiaru trzydzieści cztery do czterdzieści dwa. Mamy jeszcze z tyłu kieszonki, także naprawdę do tego sweterka na przykład paski super. Pokazuję Wam jeszcze takie workery beżowe. Zobaczcie, jeżeli takie buty lubicie, to coś takiego w Reserved jest dostępne. Zaraz sobie zobaczymy jeszcze cenę. Cena jest sto sześćdziesiąt złotych i czterdzieści jeden to największy rozmiar. Kochani, w międzyczasie bardzo Was poproszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam również na inne moje filmy. A tutaj już bluzeczki, które są nawet do rozmiaru dwa iks el i tutaj mamy za czterdzieści złotych taką czarną z twarzą. Mamy jeszcze kolejną białą, zobaczcie, i dużo bardzo, tutaj troszeczkę światło będzie wariowało, bo gdy jestem w Reserved, zależy, wiecie, w którym miejscu, gdzieś tam pod lampą i po prostu Zmienia się to światło na takie żółte momentami. I tutaj mamy jeszcze i czarne, o, widać białe z niebieskimi dodatkami, czarne ze złotem, z różowymi. Naprawdę ogromny wybór takich koszulek, jak lubicie. Ta jest też bardzo ładna, zobaczcie, takie kłosy złote na różowym tle. Bardzo ładna bluzeczka. No trzeba lubić, tak, trzydzieści, czterdzieści złotych, dwa iks el największy rozmiar, X S nawet, także myślę, że fajna rozmiarówka. Do tego na przykład takie spodnie i w szarym, i w granatowym, i nawet takie, nie wiem w tej chwili, czy to są kropeczki, czy jakieś tam ciapeczki, sto szesnaście złotych, bardziej takie eleganckie. I zobaczcie, mamy i dużo beżu, i mamy jeszcze róż, i kwiaty. Tutaj kolejne koszule, takie bardziej satynka, wiecie co, w dotyku, nie wiem, czy to będzie widać na filmie ten materiał, bardziej taki satynowy. I tutaj mamy sto złotych, dwa iks el będzie największym rozmiarem. I tutaj mamy i niebieski, i żółty. I tutaj, kochani, jeszcze co mamy? Co mamy? Aha, dużo mamy jeszcze basiców w Reserved, także jak Wam brakuje, to możecie sobie dobrać. Zobaczcie, czarny, klasyka czterdzieści złotych, X L jest największy rozmiar. Są jeszcze w różu i w bieli. No i mamy kolejne piękne rzeczy. Tutaj mamy koszulki premium, słuchajcie, i nawet może bym się pokusiła o przetestowanie tej koszulki. Muszę chyba zakupić. Podjadę sobie może w przyszłym tygodniu, bo gdzieś tak jak nagrywam film, powiem Wam, to po prostu jestem w amoku, nagrywam, nagrywam. Tutaj sześćdziesiąt złotych X L K. Muszę sobie zobaczyć, co to jest to premium. To jest jakaś bawełna, nie wiem, z odzysku czy coś, nie wiem, co to właśnie znaczy to słowo. Nie zdążyłam sobie przetłumaczyć. Może ktoś z Was wie, to piszcie. Tutaj za siedemdziesiąt złotych te paseczki. No i tutaj mamy jeszcze granatową i czarną, wiadomo. Może właśnie warto sobie, o zobaczcie, tutaj będzie to słowo, bawełna, ale nie wiem jaka. Także um, muszę sobie właśnie sprawdzić na spokojnie, a Wy jak wiecie, to już mi piszcie pod filmem. Tutaj mamy jeszcze taki płaszczyk różowy, on jest takim jakby dotyku zamsz, sto siedemdziesiąt złotych, dwa iks el, największy rozmiar, on będzie taki troszeczkę brudzący moim zdaniem. I tutaj mamy jeszcze jedną koszulkę premium quality, tutaj mamy jakąś, jakiś obraz, chyba moneta, nawet siedemdziesiąt złotych, X L K największy rozmiar. Także kochani, chyba będę próbowała właśnie przymierzyć sobie te koszulki z kategorii premium. A tu tutaj <laughs> już taka piękna czarna laska w czerwonej kiecce, zobaczcie, no taki, takie rozcięcie tutaj na nodze. Zobaczymy, jakie ceny tych sukieneczek. Oczywiście, wiecie, śmieję się z przymrużeniem oka, S M L, największy i sto trzydzieści złotych. Materiał jest taki bardzo y, porządny, gruby, także to nie jest takie coś, że wiecie, będzie nam prześwitywało ciało. Przez to tutaj sweterek, powiem Wam, że przemiły w dotyku, sto trzydzieści złotych, zobaczcie, bardzo fajny, z takim wycięciem, z kołnierzykiem. Tutaj kolejna propozycja zwiewna, czyli sukieneczka.
Z takimi, e, takie falbaneczki. Tutaj widać, że ona ma podszewkę. E, bardzo ładnie tutaj właśnie stujeczka, też sto osiemdziesiąt złotych, X L największy rozmiar. Także bardzo ładnie właśnie do jakiegoś sweterka narzucić. Tutaj mamy kolejne takie ala jakby półgolfiki, ale powiem Wam, materiał w dotyku taki sobie nie za ciekawy. E, dziewięćdziesiąt złotych, X L to będzie największy rozmiar. E, no i tutaj jeszcze mamy, widzę, e, też bluzkę z tego samego, e, koloru, rodzaju, e, fasonu, co właśnie sukienka. Może fasonu nie, może, e, po prostu ten sam materiał. sto dwadzieścia złotych za kolejny sweterek. Taki tutaj, e, głęboki po prostu ma dekolt. One jeszcze widzę, że są w kolorze czarnym. No i pokażę Wam jeszcze, bo tutaj, e, bluzy po siedemdziesiąt złotych do X L-ki, ale wydaje mi się, że są to bluzy krótsze, e, tak jak teraz po prostu modne i mamy czerwone, czarne, białe i czerwone. Także kochani, mm, przepięknie dzisiaj w Reserved, naprawdę dużo nowych rzeczy, a to jest dopiero, powiem Wam, jedna <laughs> trzecia, może nawet jedna czwarta sklepu, także na dzisiaj, y, tyle. E, powiem Wam, że może w przyszłym tygodniu jeszcze zajdę, może zrobię dla Was jeszcze przegląd, także wyczekujcie na kanale. Mm, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj, za oglądanie. Tutaj jeszcze przepiękne płaszczyki, szary i beżowy. I jeszcze Wam na koniec, y, pokażę, bo tutaj zanim wyszłam, to jeszcze mnie przyciągnął sweterek, e, też taki fajny do narzucenia właśnie na top, czy na jakiś cieniutki, e, cieniutką bluzeczkę, sto trzydzieści złotych, rozmiar do L-ki. E, I tutaj są również koszule w kropki, kropki uwielbiam. E, I jeszcze Wam pokażę ten sweterek, chyba drugi jest po prostu i szary, jest i w kolorze ekri. No i koszula, e, przepiękna. E, no i tak, jeszcze Wam pokażę cenę tej koszuli, e, bo mi się bardzo podoba, dziewięćdziesiąt złotych, także dwa iks el. E, myślę, że w Reserved to warto po prostu, wiecie co, poczekać sobie albo kupić jedną rzecz taką, która będzie nam służyła przez lata i wtedy, e, wydaje mi się też, że materiały i, mm, e, ogólnie wykonanie jest, e, super. E, w Reserved, e, są to rzeczy takie porządniejsze. Tutaj mamy jeszcze sukieneczkę na koniec, też taka w kropeczki, mm, ale dla mnie ten materiał taki sobie jakby trochę pieluszkowy. E, sto złotych i L-ka największy rozmiar. Kochani, dzięki bardzo serdeczne za dzisiaj. Do zobaczenia, cześć.
I can feel it, I can feel it.